Dzień dobry w kolejnym odcinku mojego podcastu Kwadrans z Psycho. Dziś odcinek dla tych, którzy nie wiedzą, czego chcą, czyli prawie dla wszystkich. Bo umówmy się, kto z nas nigdy nie powiedział nie wiem, co czuję, nie wiem, co wybrać, czy nie wiem, czego chcę od życia. I właśnie o tym dziś porozmawiamy z mężczyzną, który chyba wie, czego chce. Albo przynajmniej robi dobrą minę do tego całego zamieszania. Cześć, Robert.
Cześć. Tak, należę do tej szlachetnej grupy ludzi, którzy regularnie mówią, to zależy, a potem podejmują decyzję niestety dopiero jak już muszą, więc yy, tak, zdecydowanie to odcinek dla mnie.
Okej, zacznijmy więc od tego, że żyjemy w czasach przesytu. Z każdej strony mamy wybór. Praca, styl życia, partner, kraj, dieta, telefon czy filozofia życia. Z psychologii decyzyjnej wiemy, że nadmiar wyborów nie daje wolności, tylko po prostu nas paraliżuje.
E, tak, to prawda. Kiedyś miałeś dwie ścieżki A lub B, a teraz jest całe abecadło od A do Z, e, dwadzieścia sześć opcji. E, każda ma swój podcast, e, kurs online, no i oczywiście nie obejdzie się bez reklamy na Instagramie.
Dokładnie. Barry Schwartz nazwał to paradoksem wyboru. Im więcej możliwości, tym większy lęk przed tym, że wybierzemy źle. W terapii nazywamy to często lękiem przed żalem. Co jeśli wybiorę X, a Y okaże się lepsze? Dam Ci przykład. Mój klient w wieku trzydziestu pięciu lat wszystko analizuje. Związek, miejsce zamieszkania, pracę. Nie dlatego, że nie ma opcji, ale ma ich za dużo i każda z nich niesie potencjalną stratę.
Okej, czyli nie brak wyboru nas blokuje, tylko jego nadmiar. Trochę jakbyś miał sto drzwi i nie mógł wejść w żadne, bo boisz się, że za którymiś będzie jacuzzi i szampan, a ty niestety wejdziesz do piwnicy.
<laughs> Tak, dokładnie tak. I w tym chaosie bardzo łatwo zgubić własne pragnienia.
Z perspektywy psychologicznej to nie lenistwo ani brak ambicji. To bardzo często wynik odcięcia się od siebie. Od małego jesteśmy uczeni, żeby spełniać oczekiwania rodziców, szkoły, społeczeństwa i potem w dorosłości nie mamy kontaktu z tym, co jest nasze. Czyli problem zaczyna się już w dzieciństwie. Uczymy się, co się opłaca, co warto, co wypada, a nie czego chcemy. W dzieciństwie często słyszymy, to się nie opłaca, to nie zawód z przyszłością, z tego nie wyżyjesz. I niestety przez to uczymy się tłumić autentyczne pragnienia.
No tak, bo zanim zdążysz poczuć, czego chcesz, to już słyszysz pytania w głowie. A to się opłaca w ogóle? Co ludzie powiedzą? A jak się nie uda? I to, co czułem jako dzieciak, że chcę być gitarzystą, zostało zamienione na lepiej znajdź coś stabilnego, najlepiej etat, no, wymarzony gwarant stabilności.
<laughs> Dokładnie. I zaczynasz wtedy działać z lęku, nie z autentycznego pragnienia. Albo kopiujesz cudze życie i potem masz trzydzieści czterdzieści lat i siedzisz na sesji terapeutycznej z pytaniem, czy to życie jest w ogóle moje, czy może zrobione według cudzych planów.
Brzmi boleśnie znajomo i do tego dochodzi jeszcze jedno, presja społeczna sukcesu. Że w życiu trzeba coś osiągnąć, zostawić po sobie ślad, inaczej jesteś nikim.
I to nakręca wewnętrznego krytyka. Na przykład nie wystarczy, że to lubisz, musisz być w tym najlepszy. Albo nie możesz zmienić zdania, bo wyjdziesz na słabego. I często decyzje nie są podejmowane z ciekawości, tylko ze strachu przed oceną. A ja czasem w terapii pytam, a gdyby nikt na to nie patrzył, gdyby nie było lajków, to co byś naprawdę chciał?
Ojej, gdyby nie było lajków, to ja bym pewnie jadł pizzę w szlafroku i hodował rośliny doniczkowe. No i pewnie byłbym szczęśliwy, ale tak na serio jest ten internet, Instagram, TikTok i cała masa innych platform, na których ludzie wyglądają, jakby mieli perfekcyjne życie i jasność w każdej sprawie. A ty siedzisz w piżamie i nie wiesz, czy chcesz dalej być grafikiem, czy rzucić wszystko i hodować alpaki.
<laughs> Tak, to się nazywa w psychologii społeczny szablon porównawczy. Widzisz cudze życie skondensowane, wyretuszowane i zaczynasz się zastanawiać. Moje decyzje są za małe, za zwykłe?
Ale to nie jest prawdziwe życie, tylko kolaż cudzych pragnień.
Czyli próbujemy szyć swoje życie według e, szablonów, na przykład z Instagrama, a potem się dziwimy, że nie pasuje, tak?
I tu dochodzimy do kluczowej rzeczy. Jak odróżnić prawdziwe pragnienie od presji? Bo wiele decyzji podejmujemy nie z duszy, tylko z lęku.
To jak je odróżnić?
W terapii pracujemy z ciałem i emocjami. I bardzo często presja jest taka głośna, natrętna, podkręcona, typu musisz to zrobić, zrób to teraz, zobacz, inni już są dalej. Z kolei pragnienie to jest takie ciche, spokojne, nienatarczywe, jak taki szept. Często się powtarza, ale nie pcha się drzwiami i oknami. A z kolei ciało daje sygnały. Gdy mamy presję, to jest napięcie w karku, ścisk w żołądku, pocenie się czy chaos. Z kolei przy pragnieniu mamy lekki lęk, ale też ekscytację, uczucie przestrzeni i ulgę. Pamiętasz? Rozmawialiśmy o tym w odcinku o emocjach, a później też w odcinku o kłótniach.
Oczywiście, że pamiętam. Jeśli moje ciało krzyczy spięcie, ścisk, panika, e, to może nie jest to moja droga, ale jeśli czuję takie, a może tak, to warto się temu przyjrzeć.
Dokładnie. To, co mówi ciało, to nie opinia, tylko informacja. I tu jest ważne rozróżnienie. Intuicja to szybki, spokojny głos. To jest dla mnie. Z kolei ego to taki komentator wewnętrzny. A co ludzie powiedzą, z czego będziesz żyć, czy nie wypada w tym wieku.
E, Czyli jeśli moje ciało mówi leż, nie rób nic, to jest to moja prawdziwa potrzeba?
<laughs> Może, ale też może to być strategia unikania. Musisz po prostu zapytać siebie, czy to mnie wzmacnia, czy może uciekam od czegoś. To subtelna różnica,
Okej, czyli trzeba nauczyć się po prostu rozróżniać. Leżę, bo regeneruję, od leżę, bo boję się ruszyć. Yy, trudne.
hm. ale wykonalne i bardzo wyzwalające.
To skąd mam wiedzieć, czego ja chcę, a nie co chcą ode mnie inni? Ja na przykład przez lata robiłem rzeczy, które wyglądały dobrze. Studia, praca, związki, wszystko poprawne, ale w środku czułem, że nie do końca moje.
To klasyczne. W psychologii mówimy o tym jako o życiu w trybie zewnętrznego sterowania. Wewnętrzne sterowanie to moment, w którym zaczynasz siebie słyszeć, mimo że świat krzyczy coś innego.
Dla mnie takim przełomem było zmęczenie. E, Serio, już mi się nie chciało udawać i z tej ciszy dopiero coś zaczęło się wyłaniać.
No bo cisza Często jest pierwszym krokiem. Bez niej nie usłyszysz siebie. Czasem na warsztatach robimy proste ćwiczenie. Poprzez pytanie, czego chcę, ale boję się do tego przyznać. I nagle ludziom się oczy otwierają.
Albo płaczą.
Tak, albo płaczą, bo to często są bardzo intymne rzeczy i bardzo takie nasze, wewnętrzne.
Wiesz, y, miałem kiedyś taki moment. Myślałem o tym, żeby rzucić pracę. Głowa mówiła, nie rób tego, wariacie. Mm, Ale jak y, sobie wyobrażałem, że to zrobię, to wtedy czułem luz, jakbym oddychał pełniej. I wtedy zrozumiałem, że coś mnie tam dusi.
To jest naprawdę piękny przykład, czyli takie ciało wiedziało. W związku z tym mam dla słuchaczy małe ćwiczenie na dziś. Uwaga! Na początku pomyśl o decyzji, którą masz podjąć. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że wybierasz opcję A. Zastanów się, jak czuje się twoje ciało. Następnie wyobraź sobie, że wybierasz opcję B. Również przeanalizuj, jak czuje się twoje ciało. Gdzie jest więcej napięcia? Przy opcji A czy przy opcji B? A gdzie więcej ulgi? W efekcie nie wiedzieć, czego się chce, to normalne w świecie, który mówi ci, czego powinieneś. Odróżnienie pragnienia od presji wymaga ciszy, kontaktu ze sobą, no i czasu. Ciało jest twoim sprzymierzeńcem. Pragnienie to szept, presja to krzyk, a lajki nie są drogowskazem.
I oczywiście, jak zawsze, warto się zatrzymać, bo życie to nie promocja w sklepie. Nie musisz brać, zanim zniknie z półki.
Pięknie powiedziane. Dzięki ci, Robert, za tę rozmowę.
E, Ja Tobie również dziękuję, a Wam, słuchacze, życzę jednego, żebyście usłyszeli siebie, nawet jeśli to będzie szept w hałasie świata.
Więc zatrzymaj się dziś na chwilę, zamknij oczy i zapytaj siebie, czego ja naprawdę chcę. A potem poczekaj. Nie na odpowiedź z głowy, tylko z ciała. W dzisiejszym odcinku to tyle. Dziękujemy, że byliście z nami i do usłyszenia w kolejnym odcinku.
Dziękujemy, cześć.